Hej, dzisiaj zagram w Skyblocka, tylko że zamiast całej wyspy z drzewem będę miał jeden blok, on się nie regeneruje. Jeżeli go rozwalę, to spadam w pustkę i nie mam szansy wrócić. Więc muszę czekać, aż opadnie śnieg, poczekaj na resp zombiaka, zebrać moją łopatę, a ten śniegiem się. Czego ty kurwa ode mnie chcesz? No więc mam zadanie, nawet nie próbuj tego kończyć. Bojowe.
Zadanie bojowe, zadanie bojowe, zadanie bojowe, zadanie bojowe, zadanie bojowe, zadanie bojowe.
Ej, ej, słuchasz, co do ciebie mówię? Masz iść do sklepu. A, spoko. Do tego sklepu. No wiesz, ale ja niekoniecznie. Ech, dobra, chuj, nie chce mi się. Czekaj moment, czy ja właśnie nie zabiłem siebie?